Ja nazywam się SJ Król, a dzisiaj kolejna porcja ciekawostek ze świata Marvela. Nie przedłużając, startujemy. Jake Gyllenhaal w kinowym uniwersum Marvela wcielił się w rolę Mysterio, który jak wiadomo namieszał w życiu Spidermana i to chyba nawet bardziej niż miał w planach, ale nie o tym teraz. Wiedzieliście, że Jake swój debiut, jeżeli chodzi o filmy Marvela, zaliczyć mógł już znacznie, znacznie wcześniej? Mianowicie w 2004 roku, gdy miał zastąpić Tobeya Maguire'a w roli Petera Parkera w Spider-Manie 2. Miało to nastąpić z powodu kontuzji pleców, z jaką Tobey się wówczas zmagał. W jednym z solowych filmów o Iron Manie miał zostać zawarty wątek mówiący o tym, że Stark stworzył mechaniczne, metalowe macki dla pewnego naukowca. I tak, brawa dla was, zgadliście. Chodzi oczywiście o doktora Octopusa. Ale z racji tego, iż Marvel Studios nie posiadało wówczas praw do Spidermana i postaci z nim powiązanych, w sumie to nadal nie posiada, ale okej. Pomysł musiał zostać wyrzucony do kosza. Wiedzieliście, że czarne charaktery nie mogą korzystać w filmach MCU z iPhone'ów? Pomijając już fakt, że do wielu antagonistów, jakich mieliśmy okazję oglądać, tego typu nowinki technologiczne pasują jak pięść do oka, no to po prostu Apple zastrzegło sobie, że lokowanie ich produktów może odbywać się w filmach tylko i wyłącznie za sprawą superbohaterów. Oczywiście chodzi tutaj o to, by produkt firmy kojarzony był z czymś dobrym i pozytywnym. Dobry PR to w końcu podstawa. Jak wiemy, w filmach Niesamowity Spider-Man oraz Niesamowity Spider-Man 2 to Gwen Stacy, a nie tak jak w trylogii Raimiego Mary Jane Watson, była wybranką Petera Parkera. Sama Mary Jane jednak miała pojawić się w produkcji i nawet nagrano sceny, w których postać wcieliła się Shailene Woodley. W ostatecznym montażu jednak wszystkie one zostały wycięte. Reżyser Mark Webb uznał, że związek Petera oraz Gwen był tak silny, że wprowadzenie kolejnej potencjalnej dziewczyny Parkera już na tym etapie nie byłby dobrym pomysłem. Tym bardziej, że jak najbardziej chciano oddać to, jak Peter cierpi po stracie ukochanej, o której wciąż myśli. Rachel McAdams jako Christine Palmer zadebiutowała w filmie Doctor Strange. Okazuje się jednak, że aktorka mogła pojawić się w MCU już kilka lat wcześniej. I co ciekawe, również jako ukochana egotycznego narcyza. Z tym, że chodzi tutaj nie o Stevena, a o Tony'ego Starka. Tak, pierwotnie właśnie McAdams miała zagrać Pepper Potts. Rolę jednak odrzuciła, ale jak widać nie udało jej się oszukać przeznaczenia. Wolverine to jeden z najbardziej znanych i uwielbianych superbohaterów Marvela. I to nie tylko przeze mnie. Jednak pierwotny plan zakładał, że debiutując w komiksie w 1974 roku w 181. zeszycie Incredible Hulk miał on być tylko i wyłącznie postacią na tę jedną historię. David Cockrum postanowił jednak dać Loganowi drugą szansę i odkurzył tę postać. A rok później Wolverine dołączył do nowo powstałej drużyny Uncanny X-Men.
Patrząc na to, jak ogromną popularnością cieszy się dzisiaj Wolverine i jak potężne piętno odcisnął na całym Marvelu, a myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że i też na popkulturze jako całości, no to chyba nikt nie ma wątpliwości, że Cochran podjął wówczas jedną z najlepszych decyzji w historii Marvela. Bo czy ktoś jest w stanie sobie wyobrazić dzisiaj X-Men albo Marvela w ogóle bez Logana? No bo ja tak nieszczególnie. Czy dbałość o najmniejsze szczegóły w MCU może jeszcze kogokolwiek zaskoczyć? Czas to sprawdzić. Pamiętacie ranę, jaką zadał Hulkowi Abomination w Incredible Hulk w 2008 roku? Bliznę po tym starciu mogliśmy zobaczyć w Thor Ragnarok. Nie wiem jak wy, ale ja jestem wielkim fanem takich drobnych nawiązań i smaczków, które w subtelny sposób przypominają nam co jakiś czas, że to wszystko, co dzieje się w filmach oraz serialach, dzieje się tak naprawdę w ramach jednej spójnej historii. Dawno, dawno temu, gdy MCU jeszcze nie istniało, były plany na spotkanie dwóch bohaterów, którzy zostali przedstawieni już wcześniej w niepowiązanych ze sobą filmach. Chodzi tutaj o Wolverina, w którego wcielał się Hugh Jackman, oraz Spidermana w wykonaniu Tobey'a Maguire'a. Miała to być co prawda niewielka rola Jackmana w pajęczym uniwersum, ale jednak. Dlaczego ostatecznie do tego nie doszło? Krążą dwie wersje. Pierwsza jest taka, że studia się nie dogadały i Sam Raimi musiał odłożyć pomysł gdzieś daleko na spód szuflady, a druga mówi o tym, że porozumienie osiągnięto, ale gdy miało dojść do nagrania tej sceny, okazało się, że nikt nie był w stanie zorganizować kostiumu Wolverina. I tutaj też do końca nie wiadomo, o jakie ubranie chodzi. O klasyczny komiksowy żółty strój, czy też może charakterystyczną kurtkę, jaką nosił on najczęściej w filmowym uniwersum. Faktem jest, że zarówno w jednej, jak i drugiej wersji zgadza się jedna rzecz. Hugh Jackman był w mieście i był w gotowości. Willem Dafoe jako Green Goblin już samą mimiką twarzy wykonuje genialną robotę, co nie znaczy, że nie obyło się bez charakteryzacji. Jednym z chyba ciekawszych elementów nie rzucającym się na pierwszy rzut oka jest to, że aktor jako Norman Osborn nosi nakładkę poprawiającą wygląd jego uzębienia. Zdejmował ją z kolei w momencie, gdy Goblin przejmował kontrolę nad Osbornem. Pozwalało mu to bardziej podkreślić złowieszczy wyraz twarzy. Kostium filmowego Green Goblina od 2002 wzbudzał niemałe kontrowersje, dzieląc fanów na zwolenników odejścia od komiksowego pierwowzoru, jak i tych, którzy narzekali na brak klasycznego kostiumu tego złoczyńcy. Okazuje się, że zanim Sony poszło w stronę tej bardziej zbroi, to pod uwagę był brany kostium, który zdecydowanie więcej czerpał z komiksów. Najlepszym przykładem na to może być maska, która w pierwszych zamysłach miała zdobić twarz Dafoe. Poruszała się ona w bardzo realistyczny sposób, odwzorowując tym samym mimikę twarzy. Gdybyście dzisiaj mogli cofnąć czas, zostalibyście przy tym, co dostaliśmy, czy też może wybralibyście pomysł, z którego ostatecznie zrezygnowano? Pytanie, czy zrezygnowano na zawsze, no bo w końcu Spider-Man No Way Home pokazało nam, że pewne drzwi można otworzyć nawet po wielu latach.
I to na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. A jak chcecie więcej ciekawostek, to zapraszam na poprzednie odcinki tej serii, jak i do innych materiałów, które tutaj znajdziecie. Zachęcam także do pozostawienia subskrypcji na kanale oraz odwiedzenia linków, które macie podane w opisie. Ode mnie to wszystko. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!